Dzień dobry, witam, przedstawiam kolejny tekst. <clears throat> Pozdrawiam, wszystkiego dobrego, Tomasz Piekarski.
Goes on the beat.
Co komu przeszkadza to, jaki jestem, w życiu kieruję się tylko sercem. Nie wiem, co będzie, ale się staram. Dobre słowo na co dzień pomaga. Nieraz upadał, pomaga wiara. Na co dzień wspiera, no i mnie wzmacnia. Choć w życiu różna jest sytuacja. Staram się starać, staram się starać. Wstań, jak upadasz, nie trać nadziei. Będzie w końcu lepiej, warto w to wierzyć. Wysoko mierzyć nie musisz wcale. Miej w sobie siłę, nadzieję, wiarę. Wstań, jak upadasz, nie trać nadziei. Będzie w końcu lepiej, warto w to wierzyć. Wysoko mierzyć nie musisz wcale. Miej w sobie siłę, nadzieję, wiarę. Daj proszę szansę powrócić do siebie, bo sobą być to naprawdę piękne. Cóż, taki jestem, nie chcę nic więcej, bo sobą być to wielkie jest szczęście. Kieruję się sercem, bogaty być nie chcę, że się ułoży, mam ciągle nadzieję. Pieniądze potrzebne, lecz nie miliony. Wolę być sobą, nie uwięzionym. Na przyszłość zarobić tak, że wystarcza. Zdrowie niech wróci, znajdzie się praca. Na przyszłość szansa to moja droga. Być niezależnym, choć podległy pod was. Nie miej mnie za wroga, bo taki być nie chcę. Czekam na czas, aż będzie lepiej. Odzyskać siebie, to co jest ważne. Spokojnie o przyszłość wtedy zawalczę. Wstań, jak upadasz, nie trać nadziei. Będzie w końcu lepiej, warto w to wierzyć. Wysoko mierzyć nie musisz wcale. Miej w sobie siłę, nadzieję, wiarę. Wstań, jak upadasz, nie trać nadziei. Będzie w końcu lepiej, warto w to wierzyć. Wysoko mierzyć nie musisz wcale. Miej w sobie siłę, nadzieję, wiarę. Dziękuję serdecznie, wszystkiego dobrego. Do widzenia.